Znowu e, manewr bardzo niebezpiecznego wyprzedzania. E, no, popatrz, co tutaj się dzieje.
No przynajmniej się zreflektował, czyli taki dzban z returnem, można powiedzieć.
Mhm.
Ale sytuacja rzeczywiście trage- tragiczna. Pamiętać należy o tym, że manewr wyprzedzania jest jednym z najbardziej niebezpiecznych manewrów. Już od dwa tysiące jedenastego roku główną przyczyną wypadków drogowych w naszym kraju jest nieustąpienie pierwszeństwa, zajechanie drogi. To mogło się tutaj wszystko wydarzyć. Dobrze, że się zreflektował, że uciekł na te pobocze, zatrzymał się i pozwolił temu kierowcy jadącemu z naprzeciwka również wyhamować. Ale sytuacja wyglądała źle.
Sytuacja wyglądała bardzo źle, bardzo niebezpiecznie. Na szczęście nic się nie stało, co nie uchroniło oczywiście tego kierowcy od e, określenia go mianem dzbana drogowego.